Kamera!
To był kolejny już świadek informujący o walce Atoma ze złoczyńcami w Kansas. Syndykat nie postanowił ruszyć mu na pomoc. Czas sprawdzić, co z panem Power Ringiem i jego superekipą. Czy faktycznie są tak zajęci?
Clarkson mówił, że Power Ring jest na planecie Oa, ale nie wspominał, co tam robi.
Czas się przekonać. Halo, centrala? Tak, proszę o połączenie z OA, ze Strażnikami Wszechświata.
<laughs> Czy aby międzygwiezdna nie odbywa się po jakiejś straszliwej stawce?
Bez obaw, Jimmy, to na ich koszt.
Jak ktoś zapyta, to tak było, jak znaleźliśmy, okej?
Jak najbardziej.
Uwolnić mnie! Przeraźliwy Sinestro nie będzie tego tolerował!
Proszę.
Jesteśmy wdzięczni za pomoc. Mimo to jest jednak w tobie zielona latarnio Ziemi 3 coś innego. Coś w sobie skrywasz.
Co? Mam pierścień, zielone spodnie, super ruchy, jestem całkiem prawdziwy. I wiecie, tak jakby właśnie czymś zajęty. To co, mogę lecieć?
Jeden moment. Zostań, podczas gdy strażnicy Wszechświata będą stanowić o losie Sinestra.
O, to przecież zajmie wieki.
Chociaż jesteśmy w jednym kawałku.
To było przerażające!
Ty się na tym znasz.
Dobrze, starczy tego. Zastanówmy się, jak stąd zejść.
Powoli.
Nasza misja rozpoczyna się dość zniechęcająco. Może zdołamy chociaż naprawić ten nasz statek.
Co? No chyba tak.
Chyba nie.
No, Grot, może i brak nam twojego supergeniuszu, ale coś tam jednak umiemy.
Mam wrażenie, że to my pilotowaliśmy. Sądzę tak, gdyż, no, jak sami widzicie, rozmiary zniszczeń w czasie lądowania są ogromne. Co my tu możemy złożyć? Rakietę? W czym to ma nam pomóc? Nie, to bardzo nie pomoże.
Ech, być może trzeba było zacząć od lotu testowego.
Najwyraźniej poza pomocą Sinestra w walce z naszymi wrogami będziemy od niego potrzebować transportu do domu.
Ta, oby miał dzisiaj dzień altruizmu.
Najpierw trzeba się dowiedzieć, gdzie go trzymają. Chodźcie!
Szczęka mi opadła. No ale trudno, jakoś trzeba sobie radzić. Poruszanie się Killer Frost jest całkiem przyjemne, jak już któregoś razu to zauważyłem. Dobra, tu żeśmy sobie narozwalali, tu żeśmy sobie narozwalali, ale tu żeśmy jeszcze nie rozwalali. Dobra, beton. Co my tu mamy? O, potrzebujemy całej masy klocków do zdobycia tytułu super złoczyńcy. Zapełniliśmy póki co zaledwie jeden krążek. A to naprawdę nie wróży dobrze. Ups. Coś tu popsuliśmy. Ale składaniem zajmujemy się na pograniczu. Tutaj zajmujemy się rozkładaniem. Flup. Dobra. Póki co jest całkiem elegancko. Mamy tu jakiś złoty element, który możemy zepsuć, jeśli dobrze kojarzę. Sobie możemy tutaj popsuć całą masę innych rzeczy. Przez to pole siłowe nie przejdę. Dobra, jeszcze kilka klocków. Betonowa potęga. Co my tu mamy? Czy to jest jakiś guzior? Tak. O proszę. Ej, no ale panowie, panie, jak już wskakujecie, to łapcie klocki. Oho.
Świetnie! Chyba nas zauważyli, wiecie?
Czy oni sobie nie zdają sprawy z powagi sytuacji?
Małpia siła!
Musimy rozwalić tutaj ten system zabezpieczający.
Oto dziś świat pozna mój niezrównany intelekt.
Kolejna partia strażników. Ale w sumie szybko poszło. Nawet bardzo szybko. Silnik możemy rozwalić. No dobra, chyba nie możemy. Ciemno. Czyli przyda nam się strach na wróble. O nie, musimy ułożyć symbol zielonej latarni. To by było tu, to by było tu, to by było tu. To wcale nie będzie takie łatwe, jak mi się wydawało. Dobra, na pewno ma to być tak. Teraz tylko jak byśmy to mogli sobie obrócić, żeby te elementy nam się elegancko zgrały. Dobra, może zrobię to... Nie no, w ten sposób nic mi to nie da. Gdyż to ma być na górze. Teraz muszę tutaj lekko namieszać. Obawiam się, że jak namieszam, to już tego nie odmieszam.
No kurde. Ale namodziłem teraz. Zaraz jakoś do tego dojdę. Mam taką nadzieję. <clears throat> To powinno iść tu, powinno iść tu, to tutaj. To tutaj i to tutaj. Pięknie. Troszeczkę mi to zajęło, ale jednak się udało. Czy tu nie ma nic więcej? Nie. Tego też nie możemy rozwalić w żaden sposób. No to co, zwijamy ten most. O proszę, tu się ukrywają klocuszki. Dobra, mamy już prawie połowę paska. Gdzie jest Killer Frost, jak jest potrzebna? Rozwaliliśmy jeden z obrazków prezentujących Hala, czyli zieloną latarnię. A tu chyba zyskamy nową moc. Tak jest, świeżyna. Dostanie coś nowego. Co to może być? No, nie wierzę w to, że będziemy mogli korzystać z pierścienia. Więc to raczej odpada. No, złapmy ten ostatni element. Cóż to jest? Wiązka elektryczna. No to nie dość, że rozwalamy wszystko mocą betonu, to i teraz mamy jeszcze dodatkową wiązkę elektryczną. No pięknie. Tu co prawda nic nie zrobię z tym ustrojstwem, gdyż potrzebny jest Joker. I tutaj niestety szkoda, szkoda bardzo. Ale otworzyło nam się tutaj to drobne przejście i tu możemy coś naładować.
Dobra, mamy to. Jest to jakaś winda. Aha, no tak. No proste, że jak winda to do góry. Czego ja się spodziewałem, że ona na boki będzie jeździć? Kolejna partia klocków i obrazek Hala. Czy ktoś może tu z waszego towarzystwa robić graffiti? Strach na wróble? Nie. Killer Frost? Nie. Kurde, nie mam w swojej drużynie graficiarza. Szkoda. No tak, tu by potrzebna była cheetah. Niestety jej nie posiadamy przy sobie.
Moje moce perswazji mogą zadziałać na tym nieświadomym biedaku. Muszę tylko być bliżej, żeby uzyskać połączenie.
Da się to zrobić. Aczkolwiek zbierzmy tutaj klocki. Dobra, mamy cię. Co my tu mamy? O cholipka, nie zwróciłem uwagi, który był pierwszy. Jeszcze raz. Tyk, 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 tyk. Chyba ten. Chyba ten. Kurde, ten, później ten i później ten. No ej, oszukujecie. Super, kolory się zmieniły. Teraz gdzie on był? Chyba tu. Później był czerwony. Później był ten? Nie. Ty. Ty. Zadanie godne daltonisty. Ten. No jak nie? Czerwony był pierwszy? Niemożliwe.
No dobra. Ty. Tu chyba był czerwony. Teraz tak. Ten. I ten. Udało się. No nie powiem, że poszło mi jakoś super, hiper, fantastycznie za pierwszym razem. I tak dalej, i tak dalej. Ale liczy się efekt. Co my tu mamy? Tam był symbol stracha na wróble.
To wygląda na wejście do bloku więziennego. Ktoś ma jakiś pomysł na ominięcie strażników?
Nawet dwa.
Obawiam się, że tak.
Nie rozumiem, co to ma znaczyć?
Jak sądzę, strach chciałby tutaj użyć swojej toksyny strachu.
Tak, właśnie tak.
A, okej, rozumiem już. Czasem zapominam, że największym przestępstwem superłotrów są te wszystkie słabe żarty.
No, niestety. O ty niedobra. Czym ty jesteś? Ci tu się za rączki trzymają. A nam w jakiś dziwny, magiczny sposób udało się wbić super złoczyńcę. No, goryl. Pytanie tylko za 200 punktów. Dlaczego strach na wróble wciąż jest tu, a nie u góry?
O, tylko bez żartów, że to dlatego, że mam trociny w głowie.
Wiesz co, wykrakałeś to sobie. I teraz wszyscy będą się z ciebie śmiać, że masz trociny w głowie. Nie, no spadł. Kurza morda. Jeszcze raz. Ładujemy się do góry. Ładujemy się na platformę. Grunt to nie spaść. Ładujemy się tutaj. Mamy pająka.
Skoro mamy pająka, to mamy już najprawdopodobniej wszystkie składniki. Albo raczej i nie. Bęc. Dynia, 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 dynia. No weź tą dynię. Mamy dynię, mamy pająka i mamy czaszkę. Killer Frost właśnie straciła grunt pod nogami i poślizgnąwszy się spadła z platformy. Strachu. Zaimponowałeś mi.
Dokładnie coś takiego, na czym się dobrze znam. <laughs> No tak, niech strach wami rządzi. Pozwólcie mu. <laughs>
Muszę przyznać, że to twój popisowy numer, strachu.
My w tym momencie
Ależ dziękuję, Grodd. Osobiście uważam, że należy dbać o wszystkie szczegóły pokazu.
padniemy ich tutaj załatwimy. No pokaz był wybitny. Naładujmy akumulator. Sezamie, otwórz się. Albo inny melon. Dobra, to jest chyba winda w dół tym razem.
Tam jest.
Wolność!
Sinestro, w zamian za tę wolność Lex Luthor potrzebuje cię na ziemi.
Jestem mu to winien. Niech będzie! Bój się, ziemio!
Dokąd idziesz, Sinestro? Nasz nowy członek zaraz wszystkim pokaże, jak cię ostatnio pokonał. Nieprawdaż?
Ja? Ostatnio to... Ale zrobię, co będę mógł.
Twa wola jest słaba. Tym razem przegrasz.
Ja nie dam rady. Wy się nimi zajmijcie. No już, już!
Czyli jak to załatwimy, to po wszystkim. Tak? Okej, dranie! Czeka was straszna porażka, tak?
A temu to co jest? Z kim on właśnie gadał?
No sam się zastanawiam.
Z pierścieniem latarni. Najwyraźniej ma tak słabą wolę, że całkowicie podlega jego potędze.
Jako pokurcz biegam znacznie szybciej. Zapamiętać muszę to zapamiętać. Bardzo przydatna wiedza. Co on tu stworzył? Rekina. Albo coś, co do złudzenia go przypomina.
Dosyć tych oszukańczych gierek. Pokażmy mu wreszcie prawdziwą potęgę korpusu Sinestro.
Twoje życzenie jest dla mnie super prośbą. Dawaj, Sinestro, chodź tu. Gdzie on tutaj jest, nasz... Oj. Zepsuli mi Sinestra. Co my tu tworzymy tym razem?
A masz, żałosna imitacjo!
<laughs> Wzorowa robota, Sinestro!
Szponiastą łapę.
To raczej oznacza, że czas się wreszcie poddać. Co? Nic z tego, walczyć dalej? O raju!
Gincie pokurcze. Dobra, jest zamotany. To mu trochę nakopiemy mu trochę ten pusty łepek. O ty niedobry. Dawaj, dawaj, Sinestro. Co on tutaj?
Oj, tego to za wiele. Teraz się naprawdę pogniewaliśmy. Tak! I zapłacicie za to gnieworóbstwo!
To jest mistrz sucharów, dosłownie. Tak smutnych tekstów nie słyszałem już dawno. Dobra, tu mam jakieś piły.
Rączki rozwalone. Czyli teraz powinien pojawić się element do złożenia. No, albo za chwilę.
Naprawdę myślicie, że możecie mnie powstrzymać, tak? O, to muszę wam powiedzieć, że raczej się mylicie.
Zaraz nastąpi uwolnienie orki. Pajęczak. Wielki, paskudny pajęczak.
Nic nie pokona potęgi strachu!
<laughs> Owszem, tak sobie myślę, że to początek pięknej przyjaźni, Sinestro.
Nie, nie, nie znowu. Czemu? Czemu wszystko, co złe, musi się zdarzać mnie?
Biedactwo!
Sinestro, szybko! To może być jedyna szansa na ucieczkę!
Mamy to. Power Ring załatwiony.
Wracamy na ziemię, Luthor czeka.
Misja wykonana. Wykołana. Ałana Oa. Tryb gry swobodnej odblokowany. No tak, oprócz tego super złoczyńca również zdobyty. Pięknie. O dziwo w tle nie ma melodyjki. No niestety, zestawów nie złożyliśmy ani nawet jednej części. Trudno. Czerwonego klocka brak, graffiti brak. No to dostaniemy chyba dwa złote klocki. Czy jakieś postacie nam dojdą? Najprawdopodobniej Sinestro. Tak jest, mamy Sinestro. Mamy Power Ringa. I trzecia postać? Do odblokowania w momencie przechodzenia gry swobodnej. Więc na luzie można sobie wtedy ją odblokować. Będziemy śmigać dalej.